Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Nike. Rose! Rose, tak. Przepraszam, ale ym, miałam taki drugi, taki poprzedni swój kanał jeszcze miałam, na którym miałam nazwę Nike. I dużo nagrywałam y, tam filmików. Mm, no może nie tak dużo, <laughs> ale przyzwyczaiłam się do mówienia Nike właśnie.
Nike.
No i, no i teraz mówię ciągle tylko Nike, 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 więc jakby mi się pomyliło, to piszcie w komentarzach, że mi się pomyliło. Dzisiaj nagrywamy ze Star Stable C S-y. Nie, nie zdążymy na C S-y. To ja zrobię przerwę, poczekam do C S-ów i wtedy włączę, bo... no. No, no to... pauza. Dobrze, już tutaj do...
No to, no to, no to już nagrywaj.
Już tutaj... Już nagrywam.
A.
Już tutaj u was jestem. Mm.
Jo.
Gramy sobie tutaj. Star Stable.
Ej, ale jak to działa?
No nie wiem.
To jest magia jakaś.
Dobrze, no i... Um, no, no i bierzemy udział w mistrzostwach. Dobrze, już będziemy startować. Już jest ten moment, kiedy będziemy startować. Nie wiem, dlaczego wszyscy tu się ustawiają, jak tam jest, ym, tam jest linia startu. To nas tam przeniesie i tak, i tak. Dobra, jestem taka podekscytowana. Odwala mi, odwala mi, ludzie mi odwala. Baku, baku, niania, baku, baku, niania, baku, baku, ma, niania, o majo. Baku, baku, niania, baku, baku, niania, baku, niania, o majo.
Beka, beka. Cicho być.
Baku, niania, nia, baku, niania, nia. Baku, nia. Nie no, dobiłam do słupa i wszyscy mi to rozprzedzą!
Uspokój się.
Już nie ma, już te zawody nie mają już sensu.
Skąd wiesz?
No bo wiem.
A który masz level tego?
Piąty. I się znowu potknęłam.
Jak ja w tym wyglądam?
Kurde, głupi kucyku! Byłam już, kurde, byłam już siedemnasta i ten... Sprzedam tego kucyka.
Ale potem ci się ta...
Nie.
Ona i tak nie chciała mieć?
No nie. Powiedziała mi, że jak go nie e, przestanę lubić, to że mogę go sprzedać.
Aha, lol.
No nie lol, to jest tylko prawda. To są fakty. Ten głupi kucyk nic nie umie zrobić. Szesnasta. Wow. Dobra, to by było na tyle tego odcinka. Um, przepraszam, że się tak wydarłam i w ogóle, ale na serio, byłam tak wkurzona, ten kucyk jest taki idiotyczny. Serio go sprzedam. Więc dajcie lajka, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, no czyli lajka <laughs> i piszcie w komach. Um, no. <laughs> Dobra, jeszcze szybko sobie pójdziemy odebrać nagrodę, gdzie ja mam myszkę. Dobra, tu, dobra. Jedziemy. Baku, baku, niania, baku, baku, niania, baku, baku, niania, o, mao. Baku, baku, niania, baku, baku, niania, baku, baku, niania, o, mao. Baku, baku, niania, baku, baku, niania, baku. Jak to co? What the fuck?
Co?
Nie mogę przejść mostem. Zabij się! Nie mogłam przejść mostem. What the fuck?
Lol.
To się umieściło na filmie, to ty potem sobie zobaczysz jak coś.
Gabryś, chodź, chodź Gabryś, pokażę ci e, drzewo wiary.
Dobra, to by było na tyle, bo nie chce mi się tam iść. I no to...
Co?
No to... No papa! Pa!